Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię mielonkę z galaretką. Można by powiedzieć smak dzieciństwa. No chociaż tutaj, wiecie, tego nie da się porównać. To mięso jest zupełnie inne niż było kiedyś. No ale róbmy co możemy. Jeśli chodzi o mięso, mam tutaj 600 gramów łopatki, 300 gramów boczku surowego i 100 gramów słoniny. No nie ukrywajmy, kiedyś słonina w takich mielonkach była powszechnie używana. No teraz trochę się od tego odchodzi. Używa się albo boczku, no albo bardziej tłustego mięsa. No ale róbmy z tego, co mamy. Z łopatki wykroję sobie takie <clears throat> trochę bardziej jakieś tłuste kawałki. Chociaż nie ma ich tutaj zbyt wiele. Jak wiemy, łopatka nie jest jakimś tłustym mięsem. No ale co możemy, to wykrójmy. No i tutaj jeszcze trafiła się jakaś kostka. A to już bardziej szlachetne mięso rozporcjuję, tak żeby tylko weszło do gardziela maszynki. Jeszcze jeden kawałek. No tutaj już naprawdę nie ma za bardzo z czego wykroić. Tutaj odrobinę tłuste. I za chwileczkę mielę. Boczek również sobie rozporcjuję, tak żeby tylko wszedł do maszynki. Mięso mam rozporcjowane, za chwileczkę mielę. Będę mielił na sitku 3 mm, a na tym sitku zmielę właśnie te bardziej takie tłuste okrawki, słoninę i boczek. Część mięsa mam zmielonego i teraz trochę bardziej szlachetne, że tak powiem, części łopatki mielę na sitku 8 mm. Mięso mam zmielone i teraz przechodzę do tematu przypraw. Oczywiście, no każdy ma jakieś swoje ulubione, ale ja chcąc zbliżyć się do tego smaku z czasów dzieciństwa, wybrałem sobie takie przyprawy, które zawsze dodaję. Sól oczywiście. Tutaj mam zmieszaną sól peklową z solą zwykłą kuchenną. 18 gramów. Pieprz biały.
Pieprzu 2 gramy. I teraz czosnek granulowany, czosnku 4 gramy. Gałka muszkatołowa, tutaj dosłownie, dosłownie dwie szczypty. No ja mam tutaj pół grama. No i oczywiście, jeśli mielonka z galaretką, nie może tutaj zabraknąć żelatyny. No tutaj musimy ją dodać. Ja mam 5 gramów i woda. Ja na 1 kg mięsa wlewam 100 ml wody. No i teraz pozostaje to wszystko dobrze wymieszać. Mięso mam wymieszane, wyrobione. Ja tutaj tego mięsa nie odstawiam. Za chwilę napełniam nadziewarkę i napełniam osłonki. I tutaj chciałem Wam powiedzieć, że jeśli nie macie takich osłonek, no to może macie szynkowar. Wiecie, rzecz bardzo potrzebna w domu, na pewno przydatna, ale jeśli nie macie szynkowara, wystarczy zwykły rękaw do pieczenia. Ja tam na którymś filmiku pokazuję właśnie, jak zrobić kiełbasę w takim rękawie do pieczenia. Nie tylko mielonkę, ale praktycznie każdą kiełbasę możemy w tym zrobić. No oczywiście nie wędzoną, tylko parzoną. Nadziewarka załadowana, osłonki przygotowane. Jeśli chodzi o osłonki, widzicie, ja tutaj mam taką kitę, ja zawsze to zostawiam po zawiązaniu. Podczas parzenia, wiecie, czasami lubi się ześlizgiwać, dlatego byśmy nie chcieli, żeby w wodzie zrobiła się zupa. Tak więc nabijajmy. Jeszcze jeśli chodzi o osłonki, ja mam osłonki FI 65. Ale tak jak powiedziałem, możecie to zrobić w szynkowarze lub po prostu w zwykłym rękawie do pieczenia. Mielonkę mam nabitą w osłonki, dwa batony po pół kilograma. Zobaczcie, już to wygląda fantastycznie, a później w smaku naprawdę rewelacja. Jeśli chodzi o ten nadmiar tutaj tych osłonek, tak jak mówiłem, ja zawsze to zostawiam. Wydaje mi się, że jest tak bezpieczniej. A jeśli macie jakieś tam bąble powietrza, tutaj wiecie, nic nie szkodzi. Te miejsca wypełni galaretka, ale teraz do rzeczy, woda zaczyna wrzeć, więc minimalizuję grzanie i wkładam batony.
I te batony będę parzył w wodzie o temperaturze 75, maksymalnie 80 stopni przez około jakieś półtorej godziny. Na pewno nie dłużej. Półtorej godziny tutaj w zupełności wystarczy. Gdybyśmy to robili w szynkowarze, <clears throat> możemy sobie sprawdzić to termometrem. Temperatura tej mielonki wewnątrz musi osiągnąć 69-70 stopni. Ale wiecie, tutaj nie będę przebijał tych batonów, no bo po prostu pozbyłbym się galaretki, a tego nie chcę. Tak więc parzę półtorej godziny. Mielonkę mam gotową, tak jak mówiłem, parzyłem przez półtorej godziny. Ona przeleżakowała sobie później całą noc. Fantastycznie. Ta galaretka zgęstniała, jest jej tutaj mnóstwo. Właśnie o ten efekt mi chodziło. Teraz pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Zobaczcie. Zapach obłędny. Teraz spróbuję. Powiem Wam tak. Jak dla mnie idealna. Przepyszna. Tak niewiele pracy, a coś tak fantastycznego. Naprawdę bajka. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. Ja za chwilę robię kanapkę. Przepyszne.